Yo, siemanko, z tej strony Dominik, zapraszam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj dowiaduję się, a w ogóle dzięki Wix, coś tam, za nominację, fajnie, brzydką szesnastkę, nag- na, mogę nagrać kiedy chcę, to nie ma takiego jakiegoś wyznaczania czasu, dlatego że jeszcze nie ma nic przygotowane. Tekst to w ogóle też średnio. Studio nieprzygotowane i to będzie właśnie z kamerką. Właśnie tak. Z kamerką. Wygraj trzy rundy, bo to mi się podoba. Chodzi z tym, bo. A na starciu też mam jakieś wyzwanie. Co to jest? Zadaj. Okej. I pójdziemy na wielką grę. Teraz wielka gra jest za darmo. Nie wiadomo dlaczego, ale jest za darmo. Bo tak jak w poprzednim odcineczku wi- widzieliście, że... Że co? Że bilety zostały usunięte z gry. Ła, ła! Jezu, jak ja nienawidzę ośmiobitowca. Na początek rundy. On dużo zadaje. Ale co to, co to znaczy ten... Ten tutaj... No to nie gwiezdna moc, tylko odmiana tej gwiezdnej mocy. Jak, jak ona się nazywała? W, w, w... Nie Star Power. Gadżet, o! Nie wiem, do czego służy ten gadżet. Tak dawno w Brawl O, Gene. Chciał mnie przyciągnąć, ale nic jemu z tego nie wyszło. No nie, ośmiobitowiec. Debil! Ajajaj. Plus, plus trzy pucharki. O, zaraz. O, i tutaj mamy się zaliczę nam questik. Ciekawe, czy kiedyś ten bo będzie miał minę zadowoloną, a nie taką jak, jakby nic jemu się nie chciało. Ten odcinek będzie krótki, dziesięć minutek. Sorry, przepraszam, ale musi taki być.
Jak ja nienawidzę. Dlaczego jak nagrywam, to, to częściej mi się ten błąd pokazuje? Poko się uleczył. Chodź tu, Poko. Chodź tu. O, trafiłem go. Teraz nie. Nie, nie, nie. Wy... A do czego, a do czego to coś służy? No ten. To co dałem, bo niechcący kliknąłem na gadżet. Co to było? What? I dzisiaj robimy też mały opening. Szkoda, że już nie można robić takich openingów, że się na przykład zbierało z milion skrzynek, co można było kiedyś robić. I to było super, a teraz nie można, bo jest karnet bojowy. Szkoda, że nie ma, że jak jest ten karnet zadymiarski, nie? To żeby można też było zbierać sobie skrzynki. Tak jak było wcześniej. Ale widzisz, widzicie. Jak to ten... W końcu zalogowano mnie do Fortnite. O nie! Nie! Tak się nie da. Dobra, nie, nie, nie będę, bo... W ogóle to jest ten gadżet? Super totem. Bo ustawia totem doładowujący super atak dla niego, dla wszystkich sojuszników. A, aha. Okej. Okay. Właśnie. Robimy challenge, żeby na Jessie dobić teraz. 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 Kurde. Żeby dobić y, ten dwunastą rangę. Robimy challenge.
Później będzie, gdzie będziemy wbijać piętnastą rangę. Później będzie jeszcze kolejny challenge, gdzie będziemy wbijać dwudziestą rangę, co będzie bardzo trudne. I kolejny challenge, dwudziesta piąta ranga. Nie, nie. dwudziesta piąta. Już się tak... Ja tak nie, nie, nie dam rady. Dawaj, for... Dawaj gramy Fortnite. Szybko czekaj, bo soju... Szybko grajmy, bo, bo już pora. Mówię, dobro Ewa. Dobra, sobie jakieś gówno śpiewam z głowy. Chodź tu. No nie, no. O. What? Pokonałem ją. I to mi się podoba. Pan P. Nie. Nie, tu jest ten nowy zadymiarz. Szybki on nie jest. Ale okej. Dun, dun, tu, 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 dun, dun, dun. Takie szybko trzeba ją załatwić. Takie nagle stukacie mocno w ekran. Jeszcze szybko! Super cel! Jak ja was... No. Dobrze. Dobrze. Kurde. Zjechaliśmy w podłogę. Bibi, oczep się! Co za gówniarzy. Po co ta nowa... Przecież ta postać jest bez sensu. Na niej się nie da wbić dwunastej rangi. O. Na, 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 na.
O. Co? Mój. Mój. Moje. Mo ja to kocham. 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 Trochę bezużyteczny, ale może i użyteczny. Chodź tu. O, wielkie starcie. Co zawsze pomoże. Kto tam? Rosa. Rosa, nie rób se obciachu, bo tak koczysz, jakbyś miał heła w gębie. Coś tam. O. Elo. Teraz tak bardziej będę rapować sobie na odcinku. Mm. O! Patrzcie! Nie mam opcji zagraj ponownie. Co to oznacza? What? Czego nie mam zagraj ponownie? What? Bi Jak dzisiaj się nam nie uda wbić dwunastej, no to dziesiątą. Przedłużam odcinek na czternaście minut. Mam nadzieję, że ktoś to ogląda. A co on mi skrzynkę pomaga otwierać? Jaki gościu. Ej! Nie we mnie! O. Nawet powiększanie mi się łączyło. Nice. Chyba srajs. Przestaniesz kur... Nie no, we, weź mnie trzymaj. We... Dobrze. No i jeszcze mi, mi tego Karla bra brakowało, który chce do mnie iść. Jakie debile. O. Jednak tutaj widzę, że ktoś za załatwia sprawy. Po swojemu. Przecież Jackie nie da się wygrać. Bo ona jest na blisko i to taki mały zasięg na blisko, że... Że aż strach. O Boże! No już!
Dobrze. Zainstalujmy Brawl Starsa. Nie? Czekajcie. Okej, ponownie zainstalowałem Brawl Starsa. Colt. Jak ja dawno nie widziałem Colta w Brawl Stars. Że chce mi się go pokonać. O. What? Myślałem, że mi się nagrywarka zacięła. Ale... Ale chyba tak. Mi się nagrywarka zacięła. Szybciej te skrzynki. Boż. O Boże, oh my god. Chodź tu. O. Pobawiła się, ale się przewróciła. O, ta też pieniążkami się bawiła i też się rzuciła. What? Idę uratować te dwa power cube'y. I niepotrzebnie zużyłem ten głupi soczek. A, ale jest kolejny. Tylko czekać. A tam jest Szelka, Boże, jak ja też dawno Szelki nie widziałem w Brawlu. Niestety jest ranga ósma. I niestety już trzeba kończyć odcinek. Ale zanim go skończymy, to jeszcze trochę zamówimy. No tak. Trochę zamówimy skrzynek. Jak to? O kurde, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pa, pa, pa. Pam, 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 pam. Mam pam, Boże, jaki jestem. What? Mam pam. Ja nie mogę. Dobra, następna skrzynka to już nic nie będzie. Ej, ale dwa przedmioty z dużej skrzynki. I, i nowa postać. Uwielbiam to.
Dobrze, tutaj już nie będzie postaci. Co? Mamy Pam! Pam, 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 pam. Jest Pam. Dziwnie ona trochę wygląda, ale... Jest Pam! Dobrze. Jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie łapać w górze. Życzę miłego oglądania. Nara. Fajnie, że trafiłem Pam. Dziękuję Supercellowi. Nara.